Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Fortnite'a. Zrelaksujmy się, odpocznijmy, ja już klikam graj i zobaczymy, jak to dzisiaj nam pójdzie. Może królewskie zwycięstwo? Byłoby miło, byłoby miło, prawda? Ale mam nadzieję, że tak realnie mówiąc, gdzieś tak w pierwszej 50 się zmieścimy. Może jedna, dwie likwidacje, chociaż w sumie to bardzo ciężko przewidzieć w Fortnite'cie. No kilka razy nam się królewskie zwycięstwo udało, tak? Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Mamy tryb budowania, tak? Czyli jak będzie taka potrzeba, to coś zbudujemy. Chociaż wiecie, że ja akurat nie jestem jakimś wielkim sympatykiem tutaj budowania, chociaż trochę. Ta gra na tym się opiera, tak? Ale każdy w sumie gra jak chce. No dobrze, zaczynamy, słuchajcie, zaczynamy. To do sadzonki. Polecimy sobie do naszej sadzonki. Zobaczymy, jak tam, co tam u niej. No, chwilę mamy tutaj, musimy jeszcze poczekać na całą resztę graczy. No to korzystając z okazji, słuchajcie, ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału. Sobie poprawię. Zasubskrybowania kanału, na dole przycisk subskrypcję, koniecznie tam z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Fortnite'a, ze Zdrapek Lotto, z Syberii, z innych gierek, gier akcji, przygodówkowych. Oj, wiele, wiele tego będzie. Będzie mi też bardzo miło, jak zostawicie łapeczkę w górę, to jest bardzo miłe, bardzo motywujące do dalszego, słuchajcie, działania. No i jakiś komentarz pod filmem. I lecimy, i lecimy. Skończył gadać i lecimy, słuchajcie. No proszę, 6000 punktów dostaliśmy, bo jesteśmy kulturalni. Bo dziękujemy kierowcy busa. O, proszę. A, tych sztabek trochę mam. Chciałem zobaczyć, ile sztabek mam. Tam chyba można mieć maksymalnie 5000, więc na spokojnie. Ale jak coś będzie do kupienia, to sobie kupimy. Próbujemy znowu dwa klucze? Spróbujmy, słuchajcie, spróbujmy zdobyć tutaj nasze klucze. Najpierw polecimy tam do sadzonki. O proszę, jak ktoś tutaj sadzonkę koło nas. Co to jest? To jest nasza ziemia. Podejdź no do płota, słuchaj. Bo ja podchodzę. A co tam? Tutaj zrobimy dobry uczynek, słuchajcie. Wyrwiemy te chwasty. O, przy okazji może coś nam tu się... O, ho, ho, to taki dobry, taki średnio dobry złodzieje legendarne tutaj ukradniemy. A ja dobry uczynek, nie? <laughs> No dobra, ale nasze tutaj też zużyjemy.
My mamy epickie. No i piękna sprawa. Jeszcze sobie łykniemy tutaj eliksir. No to co, to lecimy. Nawet wam powiem, że mamy na tyle fajne teraz tu bronie, że w sumie jakoś specjalnie tam nie ma co walczyć o te klucze. Tym bardziej, że tutaj krąg burzy nam się zamyka, więc może w następnym odcinku meczu zobaczymy, jak to nam dzisiaj pójdzie. Tutaj będziemy kombinować znowu z tymi kluczami. Oho, ho, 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 tam jakiś bandyta. No i mamy to, mamy pierwszą likwidację, słuchajcie. Walczył tu pan dzielnie, ale mu się jednak nie udało. Okazaliśmy się lepsi. Dobrze, osłonę mamy. To najważniejsze. Lećmy dalej. Jeszcze wśród najważniejszych to jeszcze trzeba broń przeładować. <laughs> To jest też ważne. Bardzo nawet istotne. O ty cię panie! Chodu! <laughs> Co to było? O! Uciekamy! Wow, słuchajcie. <laughs> Obłał. Ledwo ocaliliśmy skórę, tak. Szybko dotankujemy tutaj. Schowamy się. Na tyle, ile możemy się podleczymy. No, z zaskoczenia, tak? Normalnie to oczywiście byśmy tutaj walczyli, ale jak jeszcze ci komputerowi przeciwnicy, to szans nie było. Zresztą z samego faktu, że już nie mieliśmy amunicji praktycznie załadowanej, plus fakt, no że samego życia też nie było za dużo. Fajnie, jeszcze tutaj trochę osłony. Z braku laku weźmiemy tutaj ten kanister. Zobaczymy, czy tu może jakaś rybka, nieciekawa rybka.
No, prawie stuwa, słuchajcie, prawie stuwa. Co jest? Czemu? O, no właśnie, nie mogłem otworzyć. No dobra, jedziemy, jedziemy dalej. O, tu kolejne sadzonki. Ja skorzystam, a przy okazji tutaj wyrwiemy te chwasty, a czemu by nie? Może coś nam się urodzi fajnego. Szału nie ma, a tu? Oho, ho. Tu już mamy nawet epickie. No, to na pewno sobie wymienimy. No. Jedziemy, jedziemy dalej. Rozglądam się, nie widzę żadnych tutaj przeciwników. No, na pewno jest fakt, że jesteśmy już w pierwszej 50, no bo zostało 38 graczy, słuchajcie. Zresztą doskonale to na pewno widzicie. Chodu! To na pewno ktoś był, tak? Ale pytanie, czy jeszcze się kryje? No jak się kryje, to powinien tu mocno oberwać od tego wybuchu naszego, chociaż chyba słabo. <laughs> Chyba słabo. Czemu to się wszystko ogniem nie zajęło? Jakaś izolacja dobra była. Dobra, rozejrzyjmy się tu jeszcze. Raczej nie ma niczego ciekawego, ani nikogo.
Gdzie ja jadę? Słuchajcie, w krąg burzy. Uciekamy. O, tu mamy wilka. No co, oswoimy sobie, nie? O. Gdzie jest ten nasz przeciwnik? Tu się budujesz. I mamy to, mamy drugą likwidację. Czyli się dokonało się to, co wróżyłem dzisiaj. Nawet lepiej, bo jesteśmy jak najbardziej w pierwszej 50, nawet jesteśmy, zaraz będziemy w pierwszej 25, zakładam. No i dwie likwidacje się udały i mamy trzecią, słuchajcie, od tyłu do tego przeciwnika zaszliśmy i się nam udało. Dobrze, szybko sobie osłonkę wypijmy, znaczy wypijmy sobie eliksir, żeby tą osłonę mieć. Co prawda to autko nam się upsuło, <laughs> popsuło dokładnie, ale to nic, pójdziemy na pieszo. Nogi silne, zdrowe, damy radę. Cześć wilczek. No chodź tu, czy to wilczek tak sobie łazi? No, myślałem, że już się zgubiłeś, chłopie. O, mięsko sobie zjadł. A my powolutku w krąg burzy sobie tutaj na wilczku pojedziemy. Na wilkorze, słuchajcie, niczym Stark jakiś z gry o tron. Nawet pływający ten wilk. Kurde. Wszystko <laughs> potrafi. O, może sobie weźmiemy zlecenie, ale to może faktycznie pobiegnę, żeby było szybciej, bo jednak ten krąg burzy tutaj się zbliża, no a my auta mieć nie mamy, tak? Więc nie możemy sobie pozwolić na jakieś szybkie ucieczki.
Sobie zmienię. Tak jak lubię. No słuchajcie, już jesteśmy w pierwszej 20, bo 19 graczy zostało. Oho, ho, legendarna skrzynia tu jest. No to musimy otworzyć. Chodź, wilczku, chodź, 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 bo cię zaraz tam dopadnie. Ktoś strzela, jakiś bandyta. No i proszę, i kolejna likwidacja, i to nawet jest nasz cel, tak? Czyli tutaj wykonaliśmy zlecenie, dbamy o pokój, a jak? Jak żeby inaczej? Weźmiemy sobie, skorzystamy z fontanny obfitości, żeby mieć pełny tutaj, pełną osłonę. Udało się, tak. Proszę, słuchajcie, mamy 5 likwidacji, tutaj kierowcę żeśmy zdjęli, tak? Próbował nas przejechać, zapewne próbował nas przejechać, ale mu się to nie udało, tak? Byliśmy lepsi. Ale mamy do budowania, słuchajcie, prawie wszystko po 1000, a ja nic nie buduję. No, tak, człowiek, 8 graczy zostało, słuchajcie. A my 5 likwidacji nasze. O, sobie zamienimy. 5, 7 zostało, źle spojrzałem, to 5 likwidacji mamy, nie?
Może tak na szybko spróbujemy tutaj te kluczem otworzyć. O, nie, raczej nie zdążymy. Nic ciekawego. Co nie chcę? Co ja mogłem tworzyć dla pizzy, nie? Jakieś tam doświadczenie by było, ale nieważne. Jeszcze nie raz otworzymy. O! Tutaj w nas strzelają, w nas. O! Aj! Ale no ewidentnie dobry, dobry, dobry tutaj jakiś Chińczyk, Japończyk, nie wiem. Nie znam się na tych krzaczkach, nie znam się. Tak czy owak, myślę, że bardzo fajny mecz tutaj nam wyszedł, aż nawet pomijając, że faktycznie już gramy jakiś tutaj czas, nawet nie chciałbym psuć tutaj innym meczem, bo naprawdę wynik wyszedł bardzo fajny, słuchajcie, 6. miejsce, ja jestem z tego zadowolony, jak na takiego niedzielnego gracza jak ja. Statystyki, no 5 likwidacji, celność fajna też, strzały głowę nawet 4, 5 km żeśmy przebiegli, dbamy o pokój, słuchajcie, dbamy o pokój. Ja dzisiaj bawiłem się bardzo dobrze, zrelaksowałem się, odpocząłem sobie przy tym Fortnite. Mam nadzieję, że wam również się ten odcinek podobał. Jeżeli tak właśnie było, to ja serdecznie zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, komentarz pod filmem, to jest zawsze miło coś przeczytać, tak? Pochwałę, uwagi, nagany, po prostu, żebyśmy tutaj tworzyli fajną tutaj taką mikrospołeczność. Za dzisiaj wam już serdecznie dziękuję za to oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!